Witam Was, umiłowani moi, na kolejnym vlogu, na kolejnym spotkaniu ze mną. Dziś na zapomnianej troszeczkę przeze mnie maszynie, na Benelli mojej małżowinki. Dawno już nim nie jeździłem. Przyznam się, że to jest pierwsza jazda w tym roku na Benelli. Tak mi podpasowała Honda, że kurczę, nie chciało mi się z niej zsiadać. O kurczę, hamulce dobre. Śmiem twierdzić, że lepsze <laughs> niż w Hondzie. Mówię tutaj o tyle. Wyraźnie mocniej hamuje. No dobra, ale do brzegu. Także jest to moja dzisiaj pierwsza jazda. No bo jak wspomniałem, Hondą mi się jakoś tak lepiej jeździło. Chociaż teraz <laughs> sobie sam zaprzeczam, bo twierdzę, że tu hamulec tylny lepiej hamuje. No tak, hamuje lepiej, bo hamuje również troszeczkę i przód. I rzeczywiście ta dozowalność, wystarczy słabiej nacisnąć, żeby ten motocykl się szybciej zatrzymał, tak mi się wydaje. Tym bardziej, że teraz cały czas Hondą jeżdżę w dwie osoby, jeżdżę z synem. No i we dwójkę to nie ważymy mało, można powiedzieć, że ważymy tyle, co tak naprawdę de facto jest cały udźwig Hondy. I tak przez te 3 lata użytkowania Benelli, wyobraźcie sobie, bo już niedługo minie właśnie ten okres. W 2019 roku kupiliśmy Benelka właśnie dokładnie 20 maja. I od tego czasu można powiedzieć, że Benelli użytkowany jest u nas bezawaryjnie. Nie było żadnej awarii, nic się nic nie stało. Udało się bezawaryjnie nakręcić nam tutaj 7324 km. Co jest fajnym wynikiem, bo ja zawsze to <laughs> będę mówił, może już taki jestem monotematycznym, ale nie mogę tego wybaczyć KTM-owi, że przy przebiegu 6000 z groszami odwiozła go laweta do serwisu. Tu natomiast generalnie nie korzystałem ani z serwisów, sam wymieniałem olej, sam robiłem wszystko przy motocyklu i motocykl się nie zepsuł. <laughs> Motocykl cały czas będąc u mnie jeździ bezawaryjnie, a nie ma lekko, bo generalnie można powiedzieć, że ma trzech kierowców teraz, bo i mój syn jeździ nim. No, młody kierowca, wiadomo, że tam popełnia się pewne błędy, jak to młody może popełniać. No i moja żona jeździ, no ona jeździ delikatnie, ale też na początku też była młodym kierowcą, też wiadomo, tam dłuższe trzymanie sprzęgła, czy jazda na jakimś tam jednostajnym długobiegu, także To też swoje robiło. No i ja generalnie może jestem taki super, ale też swoje ważę, także tak jak ja jadę, to jakby jechały dwie osoby takie po 60 kilo, no to też ten motocykl lekko ze mną nie miał. Tym bardziej, że człowiek przyzwyczajony jest do szybszej jazdy innymi motocyklami o większej pojemności, to też próbuje tym motocyklem równie dynamicznie, <laughs> przynajmniej tak jeździć, żeby ta prędkość była zbliżona do tych, które osiągaliśmy na innych motocyklach. Także no to wszystko się odbija na motocyklu. Inaczej jest, jak jest jedyny kierowca, który jeździ motocyklem, a inaczej jest, jak jest tych kierowców trzech. Jak mimo tego, że nas trójka ujeżdża ten motocykl, muszę przyznać, że tak jak ja go wyprowadziłem pewnego dnia z salonu, tak i w tym momencie jeździ ten motocykl równie dobrze, równie super. I jestem z niego bardzo, bardzo zadowolony. Któż by się spodziewał, że motocykl, no powiedzmy sobie taki budżetowy, potrafi tak dobrze jeździć. I rzeczywiście ta cena, za którą go kupiliśmy, bo wtedy wydawało się nam za dużo jak za Chinola, jest moim zdaniem adekwatna do tego, co ten motocykl oferuje. Tu spokojnie mogę powiedzieć, że te motocykle, akurat nasz egzemplarz jest warty każdej tej złotówki, którą na niego wydaliśmy. Nic nie odpadło, nic się nie urwało, wszystko chodzi super. Czy teraz nie mogę się przyzwyczaić, ale hamulce są ostre tutaj w porównaniu do Hondy, to tutaj są żylety te hamulce. Tam są takie flakowate. Tutaj lekko nacisnę i już od razu siada mi przód, siada mi tył. A tamten hamulec rzeczywiście jest jakiś taki nijaki. No ja się tam do tych hamulca przyzwyczaiłem, ale muszę powiedzieć, że tutaj hamuje mi się o wiele, wiele, wiele. No nie ma czym. Miło, że chłopaki tutaj, jak to się nazywa, proszą nas o jakieś demonstracje mocy, <laughs> ale tutaj naprawdę nie ma co świrować. W tym motocyklu to jest fajne, jest niskie spalanie. Tu rzeczywiście trzeba przyznać, że to spalanie aż jest nierealne. No, bo niekiedy wychodzi, <laughs> kurde, 1,7 czy nawet 1,5 litra na 100 km. Myślę, że zasługą jest to, że troszeczkę licznik oszukuje i nam tych kilometrów za dużo nalicza. I to już udokumentowałem sobie jadąc Yamahą, że na tym samym dystansie przy wykasowaniu liczników różnica była 25%, bo u mnie było 100 km, a tu było 125 km. To się właśnie przyczyniło do tego, że tych kilometrów tutaj właśnie Robi się więcej. Jest to taka jak gdyby mankament tej konstrukcji tego licznika. Tak dobrze wsiąść na taki wolniejszy motocykl, tak troszeczkę tej pokory otrzymać. No, w porównaniu do Hondy to rzeczywiście tu zawieszenie jest twarde, ja trochę jestem nieprzyzwyczajony do tego zawieszenia. Ale no cóż. Za to po zakrętach wydaje mi się, że się jeździ pewniej. Że umiłowani moi, dojeżdżam do... Już jestem w Polanicy, dojeżdżam do mojej pracy. Co mi pozostaje? Pożegnać się z wami. Małe podsumowanie zrobiłem, jak się jeździ trzyletnią Benelką. Jeździ się nieźle, jak taką typową 125, budżetową 125. Jak to niektórzy mówią, pupci nie urywa, ale jest fajnie. Motocykl jest ładny, przyjemny do prowadzenia, niezawodny. Wszystko ma, co powinien motocykl mieć. I tym właśnie akcentem kończę z tego mojego vloga, moją tyradę. Do zobaczenia w następnych vlogach. Trzymajcie się cieplutko. Pa!